Po raz kolejny Marina zauważyła zalety pracy z domu. Oprócz tego, że nie musi tracić czasu i pieniędzy na dojazdy, może też na bieżąco otrzymywać wiadomości, nie wychodząc z domu. Dziś, niespodziewanie dla siebie, dowiedziała się czegoś nowego o swoim mężu. Z Witalikiem są małżeństwem od 3 lat. Obecnie jest to okres ochłodzenia, jak powiedzieliby psycholodzy lub specjaliści od relacji rodzinnych. Zresztą od samego początku ich życia małżeńskiego nie było żadnych gorących okresów. Może poza tak zwanym miesiącem miodowym, który przypadł na upalny sierpień i wtedy pojechali do dalekiej krewnej Mariny nad morze. Mąż nie odznaczał się emocjonalnością. Bardziej cenił sobie praktyczność, dlatego też z oświadczynami się nie wstrzymywał. Od razu powiedział, że jest w niej szaleńczo zakochany i aby nie stracić Mariny, chce zostać jej mężem. Oczywiście nie chodziło tu tylko o strach przed utratą ukochanej. Łączenie pracy na drugim końcu miasta i randek było problematyczne. Witalik nie wysypiał się, rozrywany między tymi dwiema sferami swojego życia i ryzykował pogorszenie swojego zdrowia. A ponieważ nie chciał rezygnować ani z pracy, ani z miłości, więc złożył ukochanej propozycję małżeństwa. Potem zaczęła się codzienność. Mąż i tak spędzał dużo czasu na dojazdach do pracy. Za to potem już jako mąż wszystko przynosił do domu. Nie zaciskał pasa na pensji. Dawał połowę na jedzenie i opłaty. Stopniowo wyjścia do kina i kawiarni zostały zastąpione domowymi seansami filmowymi z zupą, ziemniakami lub kotletami. Było to mniej kosztowne, w końcu byli już małżeństwem. Kiedyś mąż zastanawiał się nad zmianą pracy i zaczął szukać czegoś bliżej domu. Znalazł nawet jakąś opcję i poszedł na staż. Ale tam nie spodobał mu się grafik, więc odmówił. Potem doszedł do wniosku, że tak naprawdę nie jest daleko i lubi te okolice. No albo po prostu jest tam spokojniej niż w centrum, gdzie mieszkają z Mariną. Gdyby żona wiedziała, że głównym powodem, dla którego mąż nie chciał zmienić pracy, było coś innego, to od razu by mu urządziła awanturę. Chociaż i tak nic by to nie gwarantowało. Dziś Marinie przydarzyło się bardzo nieprzyjemne spotkanie z młodą kobietą, a właściwie dziewczyną, jeśli oceniać młodość według pojęć tej damy. Dzień nie zapowiadał niczego złego, planowana była zwykła rutyna. Marina przygotowała mężowi śniadanie, odprowadziła go do pracy, włączyła komputer służbowy i zaczęła obsługiwać zgłoszenia. Było dużo pracy, więc nawet żałowała, że pracuje dziś z domu. Chciałaby zobaczyć, czym zajmuje się koleżanka. Jakoś tak niespiesznie ona pracuje. I okazało się, że dobrze, że Marina została dziś w domu.
Gdy ktoś zadzwonił do drzwi, kobieta pomyślała, że to kolejni reklamodawcy. Przez wizjer zobaczyła nieznaną dziewczynę i nie otworzyła. Ale ta zadzwoniła jeszcze raz, tym razem bardziej natarczywie. Marino, wiem, że jesteś w domu. Proszę, otwórz. Musimy porozmawiać, poprosiła głośno. Kim pani jest? Z nieufnością patrzyła na drzwi Marina. Znajomość jej imienia to za mało, by jej zaufać. Ale już ciekawiło ją, czego chce ta dama. A kiedy powiedziała, że chce porozmawiać o mężu Mariny, kobieta się zaniepokoiła. O czym może myśleć żona, gdy ktoś chce porozmawiać o jej mężu? Marinie od razu przyszła myśl, że coś stało się z Witalikiem. Ale gdyby uważniej przyjrzała się tej damie przez wizjer, od razu by się o czymś innym zastanowiła. Jakby tam nie było, Marina otworzyła drzwi. Chciała, żeby jej natychmiast powiedziano, co się stało z mężem. Ale gość powiedział, że muszą porozmawiać na osobności. Myślę, że lepiej, żeby wasi sąsiedzi tego nie słyszeli, nieśmiało spojrzała na nią dziewczyna. Marina, trochę się wahając, zaprosiła ją jednak do środka. Teraz mogła już ocenić nieznajomą. Młodziutka, wygląda na około 25 lat. Kształty w odpowiednich miejscach takie, że można pozazdrościć. I dba o siebie. Szczerze mówiąc, nie wygląda na oszustkę. Chociaż Marina nie wie, jak wyglądają prawdziwe oszustki. Tutaj wystarczająco na osobności, doprecyzowała kobieta, wprowadzając gościa do korytarza. Przepraszam, ale nie będę pani częstować herbatą. Mam pracę, nie mam czasu. Herbata nie jest potrzebna. To byłoby zbędne, zmieszała się dziewczyna. Pewnie pani jest ciekawa, zaczęła, ale Marina jej przerwała, prosząc, by przeszła do sedna sprawy. Dziewczyna westchnęła i oznajmiła, że spotyka się z Witalikiem. Kochanka, czyli Marina gwałtownie jej przerwała. Jeśli pani tak to określa, to mniej więcej tak. Ale nie chciałabym, żeby pani o mnie źle myślała, niespodziewanie postanowiła bronić się dama. U nas z Witalikiem tak się po prostu stało. To jest ponad nami kropka. Nie wiem, jak u pani, ale na pewno jest to ponad mną, zakpiła Marina. Potem zapytała, czy to wszystko, co gość chciała jej przekazać, czy jest jeszcze coś ważnego. Oczekiwała, że kochanka powie, że spodziewa się dziecka i że żona powinna puścić męża, aby dziecko nie zostało bez ojca. I mniej więcej tak było, tylko bez dziecka. Lina, jak się przedstawiła dama, aby kontakt między nią a Mariną był bardziej rzeczowy, poinformowała, że z Witalikiem spotykają się od pół roku i ich spotkanie było zupełnie przypadkowe. W tym momencie żona Witalika poprosiła, by nie wdawać się w szczegóły.
A w końcu przejść do sedna sprawy. A sprawa polegała na tym, że nieszczęśliwy mężczyzna, w którego nieszczęśliwie zakochała się Lina, wpadł w pułapkę swoich uczuć. Miłość go niespodziewanie ogarnęła i nie wiedział, co ma robić. Okazuje się, że jest współczujący i odpowiedzialny, on nie może po prostu powiedzieć żonie, że ich miłość nie była prawdziwa. I że zrozumiał to dopiero teraz, gdy spotkał Linę. A Witalik miotał się między prawdziwie kochaną kobietą a żoną. On, widzicie, nie może wyrzucić ze swojego mieszkania starej, chorej kobiety. Marinie opadła szczęka. Ręka drgnęła jej, by ściągnąć gumkę i rozpuścić włosy. Ale się powstrzymała. Ciekawe, czy ta dama jest normalna. Czy widzi przed sobą starą kobietę? Tak, Marina ma na głowie nieład i jest ubrana w niezbyt świeży dres. Ale czy wygląda jak babcia? W końcu ma 35 lat. A kochanka całkiem poważnie uważała, że jej rywalka jest w podeszłym wieku i ciężko chora. Ostrożnie, starając się jej zbytnio nie zranić, zaproponowała Marinie, by pozwoliła swojemu mężowi odejść. Dodała nawet, że wszystko rozumie. Ale trzymanie chorego mężczyzny to nie najlepsze rozwiązanie. Innymi słowy, trzeba wykazać się mądrością i pomyśleć o szczęściu Witalika. Marina mrugała oczami, patrząc na tę zuchwałą dziewczynę. Tak. Mimo że starała się wygładzić ostre krawędzie, jej wizyta była właśnie zuchwała. Postanowiła pomóc swojemu ukochanemu poinformować żonę o romansie na boku. A żonę przekonywała, że ona sama jest niewinna jak berenek i współczuje Marinie, że wszystko tak się potoczyło i tak już niech będzie, zostawią jej połowę mieszkania. Lina dumnie oświadczyła, że to ona podjęła taką szlachetną decyzję. W tym miejscu Marinie niemal nie wybuchła histeria. Tak bardzo chciała powiedzieć, że nie potrzebuje jałmużny w postaci połowy mieszkania. Ale po co dawać powód do radości kochance męża? Na chwilę Marinie nawet zrobiło się żal tej Liny. Trochę to nie dziewczyna. Taka naiwność. Ale sama jest winna, nie powinna była rzucać się na żonatego mężczyznę. Marina przyjrzała się damie od stóp do głowy i powiedziała, że musi się nad jej kuszącą propozycją zastanowić. No dobrze, tylko nie za długo, bo mogę zmienić zdanie, powiedziała gość, próbując ukryć radość. Dziewczyna była niemal pewna, że jej ukochany wkrótce będzie wolny i miała rację. Nawet nie wyobrażała sobie, jak bardzo. Wymienili się numerami telefonów, a Lina wyszła. Marina zamknęła za nią drzwi i spojrzała na siebie w lustrze. Rozpuściła włosy, pokręciła się, oglądając się ze wszystkich stron. I wcale nie jest starą babą, nie pamięta.
Kiedy ostatnio była w szpitalu. Chwała Bogu, na nic nie narzeka. I teraz też nie ma skarg, chyba że do męża. Ale nie chce ich zadawać pierwsza. Kobieta znów pogrążyła się w pracy i starała się nie myśleć o swoim wieku. Tak niezwykle i nieprzyjemnie było słuchać, że jakaś dziewczyna nazwała ją staruchą. Ciekawe, co będzie z tą Liną za 10 lat. Po pracy Marina przygotowała kolację i zaczęła czekać na męża. Witalik znowu się spóźnił. Ciągle opowiada, że to problemy w pracy. I wraca nie bardzo głodny, je jak dziecko. A żona uważała, że to z nerwów. Oto co to znaczy mierzyć wszystkich własną miarą. Ona sama nie je, gdy jest zestresowana. I myślała, że u męża jest podobnie. Teraz wiele się wyjaśniło. Stało się jasne, dlaczego Witalik nagle zmienił zdanie co do zmiany pracy i mówił, że lubi tamten rejon. Mógł spokojnie spotykać się tam z kobietami, a nikt by go nie zauważył. Żona tam nie bywa, nie ma wspólnych znajomych. To nie to, co bliżej centrum. Tam ze wszystkich stron grozi, że ktoś ich przyłapie. A nie chciał jeść, bo już odwiedził ze swoją kochanką kawiarnię. Albo zjadł kolację u niej w domu. Szczegóły nie były żonie potrzebne. Po tej wizycie Marina myślała, że mąż coś zrobi. Przyzna się, że ma romans. Ale Witalik wrócił z pracy i zachowywał się jak zwykle. Najpierw odpoczywał na kanapie, a potem zapytał, kiedy będzie kolacja. Żona nie powiedziała mu nic. Obserwowała i zrozumiała, że mąż zamierza żyć jak dawniej. Poświęcenie się opiece nad starą i chorą kobietą. I postanowiła uwolnić go od tego ciężaru. Następnego dnia, odprowadziwszy małżonka do pracy, Marina posprzątała w mieszkaniu i zadzwoniła do kochanki Witalika. Powiedziała jej, że zgadza się oddać jej Witalika. Mam nadzieję, że on się ucieszy, z goryczą stwierdziła kobieta. Robię to tylko dla niego. Jedynie Marina poprosiła Linę, aby zabrała rzeczy Witalika. Twierdząc, że trudno jej to z nim omawiać. I boli ją świadomość, że on odchodzi do innej. Przed sprzedażą mieszkania trzeba je opróżnić, powiedziała. Już zebrałam jego rzeczy. Dziewczyna z radością zgodziła się pomóc. Nie minęła nawet godzina, gdy przyjechała. Sama znosiła dwie ogromne walizki na dół, wykazując się niebywałą siłą. Teraz Marinie stało się jasne, jak kobiety w XII wieku wynosiły ze zdobytej cytadeli swoich mężów. Gdy nieroztropny król niemiecki Konrad III zezwolił na opuszczenie twierdzy tylko kobietom, pozwalając im zabrać tylko to, co zdołają unieść, nie spodziewał się, że najcenniejszymi okażą się mężczyźni. Lina najwyraźniej należała do takich odważnych kobiet.
Może nawet Witalika by na sobie wlokła, gdyby to było konieczne. Ale Marina przypuszczała, że entuzjazm tej energicznej kobietki szybko się wyczerpie. I wieczorem jej przypuszczenie się potwierdziło. Najpierw mąż wrócił z pracy do domu i bardzo się zdziwił, że jego klucz nie pasuje do zamka. Zaczął dzwonić do drzwi, a żona poinformowała go, że tu już nie mieszka. Witalik rozzłościł się, oświadczając, że jest zmęczony po pracy i nie ma ochoty na żarty. Dziwne, że dziś nie zatrzymałeś się dłużej w pracy, mówiła żona, nie otwierając drzwi. Twoje rzeczy są już u twojej kochanki. Mam nadzieję, że wiesz, gdzie ona mieszka. A to mieszkanie jest moje z czasów przed małżeństwem i jestem w nim zdrowa, jeśli o to chodzi. Nie martw się, twojej Linie tego nie powiedziałam. Witalik próbował wytłumaczyć się żonie, ale ona nie otwierała drzwi. A ich głośna rozmowa już zainteresowała sąsiadkę. Babcia nawet uchyliła drzwi, by lepiej słyszeć. W końcu nie pozostało nic innego, jak odejść. Ale małżonek nie był nieobecny długo. Po 2 dniach wrócił już z walizkami. Marina nie spodziewała się, że to wszystko rozwiąże się tak szybko. Nie zrobiła głupstwa, otwierając drzwi z przyzwyczajenia. Mąż wciągnął rzeczy do mieszkania i z zadowoleniem oznajmił, że wybrał prawdziwą miłość, to znaczy ją, Marinę. No dalej, otwórzmy szampana, uczcijmy mój powrót, zaproponował. I ruszył do kuchni po szampana, który, nawiasem mówiąc, dostali od jego współpracowników w pracy. Witalik dumnie opowiadał, że wszystko zrozumiał. To był błąd, krótka przygoda i nic poważnego między nimi nie było. Ta dziewczyna sama sobie coś wymyśliła, a dziś zerwał z nią wszelkie kontakty, ale Marina rozumiała, z czego wynikło to uświadomienie błędu i u kogo dokładnie. Ta kochanka dowiedziała się, że jej mężczyzna nie ma żadnego mieszkania. Mieszkanie nie jest jego, jak opowiadał, ani nawet ich wspólne, tylko przedmałżeńskie żony. W związku z tym taka pomyślność jej nie była potrzebna. Żonie też taki mąż nie był potrzebny. Wczoraj zrozumiała, że on się spieszył z ożenkiem, aby przeprowadzić się do niej i oszczędzać na wynajmie. Dziś Marina wzięła wolne i załatwiła wiele spraw. Pozbyła się zbędnych rzeczy z mieszkania i złożyła wniosek o rozwód. Więc zabierz go z powrotem, zaproponował mąż. Ale Marina powiedziała, że nie ma odwrotu i zażądała, aby opuścił jej mieszkanie razem ze swoimi walizkami. W przeciwnym razie zawołałaby ojca i braci, żeby mu pomogli. Witalik, spuściwszy głowę, oddalił się. Tak jak chciała jego nowa ukochana, wkrótce będzie zupełnie wolnym mężczyzną. Dziękuję, że wysłuchaliście historii do końca. Proszę Was o wsparcie kanału przez polubienie. Dla mnie to bardzo ważne, a dla Was to niewielki wysiłek. Do następnego spotkania.